Rozpoczynamy konferencję prasową przed meczem Arki z Widzewem Łódź. Jest z nami trener Dariusz Marzec. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, wreszcie przełamanie w Olsztynie, zwycięstwo. No, kibice wszyscy w nerwach musieli czekać praktycznie do ostatnich minut, ale można powiedzieć, że to jest jakieś przełamanie i wreszcie te trzy punkty pozwolą na pewno na spokojniejsze też przygotowania do tego meczu środowego. Jest kilka pytań dotyczących jeszcze tego spotkania w Olsztynie, a potem także kilka kwestii dotyczących zawodników i, i także meczu z Widzewem. Pierwsze pytanie, Jakub Treć, Przegląd Sportowy. Wygrana ze Stomilem na trudnym terenie pozwoliła odetchnąć. Pierwsze dwa spotkania sezonu, zwłaszcza wynikowo, były rozczarowaniem. Czy oczyścił pan trochę głowę po tym zwycięstwie?
No to zwycięstwo było nam bardzo potrzebne. Od początku do końca graliśmy o te trzy punkty. Jednak no, męczyliśmy się, tak to trzeba powiedzieć. Męczyliśmy się. Druga połowa pokazała, znowu druga połowa, zdecydowanie przeciwnik się cofnął i tutaj pokazała jak gdyby naszą siłę, bo, bo ta siła w ofensywie jest i mamy bardzo dużą przewagę, jeżeli chodzi o posiadanie piłki, o, o sytuację. Naciskamy tego przeciwnika, natomiast no, no, no nie chce nic wejść, nie chce nic wejść. W końcu udało się, no i mamy te trzy punkty.
Drugie pytanie od pana Jakuba. Pan stale podkreśla, że presja towarzyszy drużynie bez przerwy, ale czy przed meczem w Olsztynie czuć było ją jeszcze bardziej? Jeśli tak, to tym bardziej może być pan zadowolony z zawodników, że ją udźwignęli.
Oczywiście, że tak, bo nie weszliśmy dobrze w ten sezon, nie weszliśmy tak, jak chcieliśmy, ale jeszcze raz podkreślam, dla mnie Zagłębie Sosnowiec postawiło mega wysoko poprzeczkę i tutaj był dobry mecz w wykonaniu obydwu zespołów. Natomiast z Chrobrym, ktoś powie pech, pech, nie pech. Pierwsza bramka, tak, dostaliśmy z kontry, rzut karny, którego de facto nie było i, i tu się rozkleiło. Druga połowa całkowicie nasza dominacja, a mimo to przegraliśmy dwa zero i, i nie mieliśmy tych punktów. Także tutaj wiadomo, nerwowość była, ponieważ y, grając niezłą, niezły mecz, a drugą połowę naprawdę bardzo dobrą, przegrywamy spotkanie i tracimy te cenne trzy punkty.
Kolejne pytanie, Paweł Pestilens, redakcja arkowcy kropka p l. Pierwsze pytanie. Panie trenerze, trzy mecze, cztery punkty to wynik zdecydowanie poniżej oczekiwań kibiców, którzy z niepokojem patrzą, jak zespół męczy się w obecnym ustawieniu taktycznym, z klasycznym wahadłowym. Czy ma pan jakiś pomysł na poprawę stylu gry Arki i czy ostatnie ruchy kadrowe sprawią, że zmieni się też ustawienie taktyczne zespołu?
Jak to będzie wyglądało, zobaczą kibice teraz w tym meczu. Natomiast pamiętajmy, że jesteśmy też na, na początku tej drogi i dochodzą do nas kolejne ogniwa, tak? Doszedł do nas Karol Czubak, doszedł do nas Olaf, dochodzą zawodnicy W trakcie sezonu, mało tego, już ci, którzy mieli wcześniej kontuzję, narzekali, jakieś mniejsze urazy też wyglądają coraz lepiej. W związku z powyższym na pewno to z każdym meczem będzie wyglądało inaczej. Powiem tak, mamy zespół silny, ale jeszcze właśnie jak dojdą te ogniwa, czekamy jeszcze na, na Milesia, taka prawda jest, on rehabilituje się, też da jakoś, a Karol z nami i Olaf są zbyt krótko. Dopiero mogę powiedzieć, że w tym tygodniu y, uczestniczyli w pełni zajęć z, z drużyną, czyli dwie jednostki treningowe, druga będzie dzisiaj od meczu, poznając tą, tą taktykę. Także to, to mówię, to tutaj im potrzeba zrozumienia. Notabene teraz Olaf siedzi u nas, mamy trening po południu i poznaje dalszy, jak gdyby naszą taktykę, jak się zachowujemy przy stałych fragmentach gry i tak dalej, i tak dalej. Także to, to dopiero będzie przynosiło pewne efekty.
Drugie pytanie od pana Pawła. Dużo mówiło się o urazie Karola Czubaka, gdy ten przechodził z Widzewa do Arki. Czy występ przeciwko Stomilowi jest jasnym przesłaniem, że Karol jest w stu procentach zdrowy i gotowy do gry? I do tego wątku nawiązuje także pytanie z Łodzi. No, otrzymaliśmy, Kamil Pycio, Widzew Tomy net. Jak wygląda sytuacja zdrowotna Karola Czubaka? Czy wpuszczenie go do gry w meczu ze Stomilem nie było obarczone jakimś ryzykiem? Czy z Widzewem będzie mógł zagrać w większym wymiarze?
Jeżeli chodzi o Karola, no sami sobie przede wszystkim panowie z Widzewa odpowiedzieli, tak? Skoro tam miał problemy zdrowotne, borykał się, no to to było tam, ale Karol jest tutaj, tak? Przyszedł do nas, przeszedł badania, na dzień dzisiejszy jest zdrowy. W treningu jest, tak jak powiedziałem, krótko. Karol miał na początku indywidualnym tokiem prowadziliśmy go, w związku z powyższym miał kilka jednostek treningowych, typowo treningu tlenowego, żeby podnieść tą, tą swoją wydolność. Jeżeli chodzi o jego zdrowie, gdyby nie był zdrowy, byśmy go nie wpuścili. Ale jak to będzie dalej wyglądało, liczymy na Karola, a czas pokaże.
Kolejne pytania, Tymoteusz Kobiela, Radio Gdańsk. Z czego wynikała zmiana na pozycji bramkarza i czy będzie to roszada na stałe? I Jarosław Woliński, Magazyn Pomorski, też w tym wątku. Czy po bardzo dobrym występie Kacpra Krzepisza w bramce pozycja jedynki zmienia się, czy nadal Kaiser jest tym numerem jeden w Arce?
Mamy, mamy dobrych bramkarzy i w poprzednim sezonie też mieliśmy y, tych, sa- tych samych bramkarzy i obaj dobrze się prezentowali. Y, w poprzednim sezonie y, jak gdyby ułożyliśmy to, y, Kajzi y, broni w lidze, oczywiście jeżeli będzie dobrze broniła, bronił bardzo dobrze w mojej ocenie. Y, Krzepi broni w pucharach. Teraz już nie ma tego podziału.
W danym momencie kto broni, tutaj rozmawiamy, decyduje trener bramkarzy. Zaczął oczywiście Kajzi, zaczął ze względu na to, że poprzedni sezon miał bardzo dobry i dobrze się prezentował. Natomiast y, dyspozycja y, tygodnia, dyspozycja dnia, y, ocena trenera bramkarzy i wtedy y, w bramce pojawia się ten, którego wyznaczymy.
Kolejne pytanie, Tymoteusz Kobiela, Radio Gdańsk ponownie. Jak ocenia pan pierwszy występ Olafa Kobackiego i w jakiej roli docelowej widzi pan go w zespole?
Olaf Kobacki, tak jak mówię, z nami też jest krótko, też jest krótko i to był jego pierwszy mecz i praktycznie w pełnym wymiarze. Też patrzyliśmy, czy on tutaj da sobie radę fizycznie, dał radę jak najbardziej. Dużo było tutaj z jego strony akcji indywidualnych, dużo, dużo sam chciał, brał na siebie, natomiast właśnie musi jeszcze zrozumieć zespół, musi zrozumieć to, co my gramy, ale Olafa z nami nie było. Nie było z nami w okresie przygotowawczym, nie było z nami w momencie, w którym ćwiczyliśmy te wszystkie schematy taktyczne, ustawienia i tak dalej, on doszedł teraz. Tak jak powiedziałem, Olaf i Karol to są zawodnicy, którzy przyszli do nas teraz i którzy to poznają. My nie mamy czasu, tak jak mówimy, bo każdy mecz gramy o zwycięstwo, normalna rzecz. W związku z powyższym oni meczami, treningami muszą dojść już do, do tego, co my chcemy grać.
Jacek Główczyński, Trójmiasto kropka p l. Pierwsze pytanie. Od Widzewa <clears throat> zaczęła się w, w zeszłym sezonie kiepska seria u siebie, pięć meczów, jeden gol, dwa punkty. Jakie są powody takiego stanu rzeczy i co trzeba zrobić, aby tak jak na Widzewie to się zaczęło, tak i na Widzewie się skończyła ta passa?
No teraz będziemy chcieli, żeby się właśnie passa obróciła, natomiast każdy mecz jest inny, każdy mecz jest inny. Widzew analizuje nas, my analizujemy Widzew. Na pewno do tego meczu podchodzimy też, będą zmiany pewne. W poprzednich, w poprzednim meczu no, nie mogliśmy skorzystać z niektórych zawodników. Czy jutro będziemy mogli skorzystać? Patrzymy, każdy dzień nam przynosi coś nowego, także będziemy mądrzejsi jutro.
No właśnie, drugie pytanie od pana Jacka także dotyczy mm, tych zmian. Wymiana sześciu zawodników w jedenastce przed ostatnim meczem to była potrzeba chwili, chęć wywołania swoistego wstrząsu. Czy to pokazuje, że w Arce na wielu pozycjach rywalizacja o miejsce w składzie rozpoczęła się na nowo i to, co było, nie ma większego znaczenia?
Yy, Powiem tak, i to, i to. Potrzeba chwili jedno, ale przede wszystkim też tutaj urazy zdrowotne, tak? Nie mogliśmy skorzystać z Alemana, nie mogliśmy skorzystać z Luisa, który na rozruchu poczuł lekki dyskomfort i, i tutaj jak gdyby w, za pięć dwunasta wypadł nam ze składu. W związku z powyższym trzeba było to przestawić, a doszli już do nas praktycznie dzień przed meczem zgłoszenie yy, Olafa i doszedł do nas Karol.
Także zobaczmy, co się dzieje. U nas zmiany teraz nastąpiły i rywalizacja musi być. I rywalizacja będzie. Nie strzelaliśmy tych bramek, udało się strzelić tą bramkę, ale dużo czynników na to miało wpływ. Czyli mówimy urazy i dojście dwóch zawodników, którzy już zostali zgłoszeni i mogli grać w tym meczu.
No właśnie, a propos mm, tych zawodników, którzy przyszli, Jakub Treć, Przegląd Sportowy, pyta, czy to koniec transferów w Arce tego lata? A Jarosław Woliński dodaje, czy możliwe jest rzeczywiście przyjście Macieja Rosołka we wrześniu i wtedy zamknie sprawę napastnika. To było troszeczkę przekazu.
Na pewno chcielibyśmy, żeby Maciek przyszedł, ale to, to jest jak gdyby poza nami, tak? To jest, to jest yy, Legia ma tu decydujący głos i, i zawodnik. I co się wydarzy, tego nie umiemy odpowiedzieć. My mm, wiemy, że to jest zawodnik, który w poprzednim sezonie dał nam bardzo dużo i który nam pomógł i jakby tutaj do nas dołączył, bylibyśmy na pewno szczęśliwi, ale, ale nie wiemy, nie umiemy odpowiedzieć dzisiaj na, na to pytanie.
Kwestia końca transferów.
Też nie, nie, na to pytanie nie odpowiemy jednoznacznie. Dlaczego? No jeżeli coś dobrego się pojawi na rynku przed y, zamknięciem okienka, to jest możliwe, że ktoś jeszcze do nas trafi.
Kolejne pytania. Dawid, Dawid Schenk, Telewizja Gdańsk. Do Gdyni przyjeżdża rozpędzony Widzew. Czy trener ma sposób, jak ich zatrzymać?
Przede wszystkim, tak jak powiedziałem, y, każdy mecz jest inny. Każdy mecz jest inny. Oglądaliśmy Widzewa w poprzednim meczu, y, jeszcze we wcześniejszych Widzew nas, tak jak mówimy, analizuje, czy mamy sposób. No zobaczymy. Myślę, że mamy sposób, ale jak to wyjdzie, będziemy mądrzejsi po meczu.
Jakub Treć, Przegląd Sportowy, dodaje w tym wątku. Zagracie z Widzewem, który zgromadził komplet punktów. Udanie rozpoczął sezon. Tak się składa, że łodzianie rywalizowali właśnie z drużynami, z którymi Arka mierzyła się w pierwszych kolejkach, zarówno z Zagłębiem, jak i Chrobrym. Widzew wygrał, pański zespół zdobył tylko punkt. Czy te mecze są dla pana jakimś punktem odniesienia?
A proszę zobaczyć nasz mecz z Chrobrym i Widzewa mecz z Chrobrym i odpowiedzieć sobie na pytanie, jak wyglądał nasz mecz z Chrobrym, a jak wyglądał Widzewa mecz z Chrobrym. Także tutaj Widzew wygrał z Chrobrym, natomiast patrząc na, na ten mecz, y, Chrobry nie był y, y, słabszym przeciwnikiem. Wręcz przeciwnie, w mojej ocenie Chrobry postawił wysoko poprzeczkę i, i powinien ten mecz nawet wygrać, bo bramka samobójcza, jak gdyby tutaj, no to, to, to był ten pech y, i każdy mecz jest inny. My patrzymy w tej chwili, y, oceniamy według punktów i to jest najważniejsze, bo nikogo nie interesuje, nie będzie interesowało na samym końcu, czy Arka grała ładnie, czy Arka grała brzydko, tylko ile ma punktów. I tak samo jest z Widzewem. Na dzień dzisiejszy Widzew ma dziewięć punktów, my mamy cztery punkty i przy tym musimy zostać.
Kolejne pytanie, Ziemowit Bójko, Sportowa Gdynia. Do Gdyni wraca w innej koszulce Juliusz Letniowski. Nie wiadomo, czy zagra. Czy jeśli tak się stanie, to czy zostanie w jakiś sposób specjalnie potraktowany?
Potraktowany to znaczy przywitamy go na pewno, koledzy go przywitają dobrze, bo, bo, bo był z nami, był częścią tego zespołu. Natomiast jeżeli chodzi o grę, znamy wartość Julka, ale my musimy się skupiać na sobie i na tym, co chcemy grać.
I dwa ostatnie pytania. Dawid Schenk, ponownie Telewizja Gdańsk. Jak wygląda ogólnie sytuacja kadrowa przed meczem? Tak jak trener wspomniał, pytają też o, o Kaspra Sturę i o e, Christiana Alemana.
Sytuacja kadrowa jest, jest dobra. Jest, jest dobra, ale wszystko dzisiaj będziemy wiedzieli dokładnie. Mamy spotkanie z doktorem, z fizjoterapeutami, więc będziemy mieli ocenę całkowitą, ale praktycznie wszyscy zawodnicy poza, poza Milewskim będą do dyspozycji.
I ostatnie pytanie, Dominika Bakura, Radio S K. Pyta w kontekście teraz układu meczów weekend, środa. Po zwycięstwie w ostatnią sobotę ze Stomilem nie mieliście zbyt wiele czasu na odpoczynek. Czy może to wpłynąć na waszą grę? Czy regeneracja była wystarczająca?
Ja myślę, że regeneracja była wystarczająca. Wczorajszy trening pokazał nam, że zespół dobrze wygląda. Dzisiaj mamy kolejną jednostkę treningową. Tak my, jak i przeciwnik, tyle samo mamy czasu na, na regenerację, także tutaj nie ma co narzekać, tylko do roboty i grać.
W takim razie czekamy, trenerze, teraz już na pierwsze trzy punkty w Gdyni.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.